No dobrze, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Paweł Jaskulski. Na co dzień pracuję w Towarzystwie Pomocy imienia Świętego Brata Alberta w Gdańsku i razem z moim kolegą Marcinem Kowalewskim, który na co dzień pracuje w MOPS-ie w Gdyni, e, przeprowadziliśmy w tym roku takie badanie e, na zlecenie właśnie Federacji przy współpracy z Ministerstwem Rodziny i Polityki Społecznej i to było badanie dotyczące profilaktyki bezdomności w polskich gminach. No, krótko mówiąc, chcieliśmy sprawdzić, jak to jest z tą profilaktyką, co gminy robią i na jaką skalę prowadzą działania tego typu. Badanie podzieliliśmy, badanie podzieliliśmy na dwa etapy. Pierwszy etap to było badanie ilościowe i w ramach tego badania ministerstwo rozesłało do wszystkich gmin w Polsce ankietę z prośbą o wypełnienie. Tych ankiet spłynęło do nas ponad czterysta i później analizowaliśmy te ankiety i spośród uzyskanych odpowiedzi wybieraliśmy te gminy najciekawsze, w których uznawaliśmy, że dzieje się coś wartego bliższego zapoznania się i wtedy przeprowadzaliśmy pogłębione wywiady z przedstawicielami tych gmin. Zorganizowaliśmy też webinarium ogólnopolskie i w ten sposób zbieraliśmy już dane bardziej szczegółowe. Sama liczba ponad czterysta gmin to oczywiście dosyć duża liczba, natomiast jeśli spojrzymy na to, że w Polsce wszystkich gmin jest dwa i pół tysiąca, to tak naprawdę badaniem objęliśmy niecałe dwadzieścia procent gmin w Polsce, w związku z czym wyniki, które otrzymaliśmy w badaniu, nie są wynikami reprezentatywnymi dla całego kraju i nie można zero-jedynkowo wszystkich cyfr przełożyć na, na cały kraj. Natomiast na pewno wszystkie trendy, które nasze badanie wykazało, to tak naprawdę trendy, zjawiska i tendencje realnie występujące w, w naszym kraju, w związku z czym, w związku z czym wszystkie spostrzeżenia i wnioski, które nasze badanie pokazało, wydaje mi się, że są całkiem, całkiem interesujące. Jeśli chodzi o samą definicję profilaktyki, to zastosowaliśmy definicję, która była, powstała na potrzeby gminnego standardu wychodzenia z bezdomności, e, którą w skrócie można by w zasadzie streścić tak, że profilaktyka to wszystkie działania adresowane do osób, które jeszcze nie są bezdomne, e, po to, żeby uchronić te osoby przed wpadnięciem w bezdomność. Jeśli ktoś z Państwa się zastanawia, po co o tym mówię, przecież to jest takie oczywiste, to nasze badanie pokazało, że to nie dla wszystkich jest takie oczywiste. E, Ponieważ oczywiście profilakty-, profilaktyka jest bardzo szerokim zagadnieniem i można by wiele różnych działań przedstawić jako działania profilaktyczne. Chcieliśmy jednak zawęzić trochę odpowiedzi gmin. Nie chcieliśmy, żeby nam gminy na przykład mówiły o tym, że prowadzą transport publiczny, dzięki czemu ludzie dojeżdżają do pracy, zarabiają pieniądze i przez to nie zostają bezdomnymi. W związku z czym zawęziliśmy, zawęziliśmy na te pyta- nasze pytania do kilku takich najważniejszych wątków, przede wszystkim do wątków, które są zapisane w, w SRUS-ie.
który jest dokumentem, moim zdaniem, doskonałym przykładem na to, że jak się wymyśla jakąś nazwę, to powinno się najpierw sprawdzić, jaki jest skrót. To jest Strategia Rozwoju Usług Społecznych. To jest taki dokument, który polski rząd uchwalił i od zeszłego roku ta strategia jest realizowana przez wszystkie gminy w Polsce. Do dwa tysiące trzydziestego roku ta strategia będzie realizowana i w tej strategii też są zapisy dotyczące profilaktyki. One są oczywiście dosyć wąskie, natomiast no, sprowadzają się do wielu bardzo ciekawych i ważnych zagadnień, takich właśnie jak mieszkania, usługi dla osób opuszczających pieczę zastępczą, czy w ogóle różnego rodzaju instytucje, kampanie społeczne, różnego rodzaju działania dotyczące osób zagrożonych eksmisją. Więc nasze pytania przede wszystkim dotyczyły tych usług, które wiedzieliśmy, że no gminy prędzej czy później będą zobligowane w niedalekiej przyszłości do realizowania na swoim terenie, a do tego jeszcze oczywiście dodaliśmy kilka dodatkowych pytań dotyczących zbierania danych, tworzenia strategii lokalnych, czy ewentualnie inne działania prowadzone przez inne instytucje na terenie, na terenie gmin. I dokładne wyniki oczywiście są zawarte w, w raporcie z naszego badania. Ten raport jest do ściągnięcia ze strony Federacji. Jest też tutaj, więc zachęcam do zapoznania się ze szczegółami. Natomiast ja oczywiście, żeby nie, nie przeciągać, zawężę moją wypowiedź tylko do najważniejszych wniosków i rekomendacji płynących z naszego badania. Jeśli chodzi o najistotniejsze wnioski z naszego badania, to, no to pewnie nie będzie zaskoczenie dla większości z Państwa, że przytłaczająca większość gmin w Polsce nie prowadzi żadnych działań profilaktycznych dotyczących zjawiska bezdomności. Oczywiście podkreślę, że są wyjątki, to nie jest tak, że nikt niczego nie robi, bo oczywiście są gminy, które zasługują na, na, na wyróżnienie i o tych gminach też można przeczytać w naszym raporcie. Natomiast e, jeśli chodzi o dominującą e, politykę e, czy strategię prowadzoną w gminach, to no, siedemdziesiąt procent gmin biorących udział w tym badaniu na wszystkie pytania odpowiedziało nie. Czyli, że nie, nie prowadzimy tego, nie prowadzimy też następnej rzeczy, o którą pytaliśmy. A z tych trzydziestu procent, które odpowiadały tak, no to też nie wszystkie z tych gmin tak naprawdę do końca mówiły prawdę. No są gminy, które lubią czasami koloryzować, gdy mówią o swoich działaniach i, i przy okazji tego badania też mieliśmy przyjemność to parę razy zaobserwować. Gdy na przykład gmina twierdziła, że w ankiecie napisała, że na swoim terenie prowadziła kampanię społeczną poświęconą bezdomności. My wtedy dzwoniliśmy, zainteresowani, jak ta kampania wyglądała, po czym dostawaliśmy informację, że no to była taka bardziej informacyjna kampania niż społeczna i ona była tylko w internecie, po czym na końcu okazywało się, że po prostu na stronie internetowej Urzędu Gminy jest adres, gdzie jest noclegownia po prostu w okolicy i to była ta kampania społeczna, więc e, gdyby tak bardziej e, surowo się przyjrzeć otrzymanym wynikom, to mogły być jeszcze bardziej jeszcze bardziej pesymistyczne. Natomiast to, co dla mnie było najciekawsze i, i, i zaskoczyło mnie bardzo mocno, to to, że przede wszystkim sam termin profilaktyka nie jest, nie jest do końca zrozumiały dla, dla części osób i to osób pracujących w naszym sektorze, dla specjalistów zajmujących się na co dzień pracą z osobami bezdomnymi. Bardzo często spotykaliśmy się z, z takimi sytuacjami, że gdy pytaliśmy o profilaktykę i oczywiście mówiliśmy na początku, w ogóle całe badanie zaczynało się od wytłumaczenia, co jest profilaktyką według nas, a co nią nie jest, i mówiliśmy, że profilaktyką na przykład według nas nie są noclegownie dla osób bezdomnych, bo one świadczą usługi dla osób, które już są bezdomne, a my pytamy o to, dla, co się robi dla osób, które jeszcze nie są bezdomne. No i w odpowiedzi otrzymaliśmy na przykład odpowiedź, że gmina prowadzi noclegownię. I gdy tłumaczyliśmy, że to nie jest profilaktyka, bo te osoby już są bezdomne, to nam wtedy mówiono, że no tak, ale gdyby nie noclegownia, to one byłyby na ulicy i wtedy byłyby jeszcze bardziej bezdomne, w związku z czym ta noclegownia, ona jest trochę profilaktycznym działaniem. W związku z czym, no krótko mówiąc, nawet jeśli nam się wydaje, że to jest wszystko oczywiste, to nie dla wszystkich jest to oczywiste i to nie dla wszystkich też specjalistów pracujących w naszym kraju. To zjawisko nie do końca jest też w pełni zrozumiałe. Także tak jak powiedziałem, gmin wykazujących zaangażowanie w kierunku profilaktyki zjawiska bezdomności jest stosunkowo niedużo, a takich, które podejmują bardziej aktywne działania, większą inicjatywę, no to tych jest w zasadzie, no, można powiedzieć, że w naszym badaniu chyba tylko kilkanaście takich gmin żeśmy, żeśmy znaleźli. Jeśli chodzi o główne wnioski z płynące z naszego badania, no to tak jak powiedziałem, no oprócz tego, że większość gmin nie prowadzi żadnych, żadnych działań profilaktycznych, jeżeli już jakieś gminy prowadzą tego typu działania, to na ogół one występują w dużych miastach, w metropoliach, w miastach średniej wielkości profilaktyka już występuje rzadziej, natomiast jeśli chodzi o małe miasta czy gminy wiejskie, to tam profilaktyka jest, no jest rzadkością. No jest to oczywiście związane z wielu powodów, ale przede wszystkim po pierwsze ze skali problemu bezdomności, która jest większa w metropoliach, a po drugie z możliwości finansowych czy kadrowych, jakie występują na, na terenie poszczególnych gmin. Natomiast to, co mnie chyba najbardziej zaskoczyło z wniosków płynących w, z, z naszego badania, to to, że jeżeli gmina już prowadzi jakąkolwiek działalność profilaktyczną, to tą działa- tej działalności nie prowadzi pomoc społeczna. Jeśli gmina cokolwiek robi w tym kierunku, to na ogół profilaktyką zajmują się wydziały lokalowe. Eee, krótko mówiąc, jeżeli człowiek nie będący bezdomny, dajmy na przykład taki, no nie wiem, samotny mężczyzna, który ma pracę i zarabia powiedzmy trzy tysiące złotych, Ale mieszka w mieszkaniu wynajmowanym i na mieszkanie opłaty schodzi mu tysiąc siedemset, zostaje mu tysiąc trzysta i to jest za mało, żeby się utrzymać. W związku z czym ma już kilka chwilówek wziętych na siebie, zalega z jakimiś dwoma czynszami. Jeżeli ktoś taki przyjdzie do lokalnego ośrodka pomocy społecznej, jedno z pierwszych pytań, jakie usłyszy, to e, no, krótko mówiąc, e, kryterium dochodowe. I gdy pracownicy słyszą, że on ma trzy tysiące na głowę, to powiedzą mu: człowieku, to ty się ogarnij i sobie lepiej poukładaj swoje sprawy, bo tutaj w kolejce czekają ludzie, którzy mają po trzysta złotych na głowę. W związku z czym to kryterium dochodowe, ale oczywiście też jeszcze kilka innych kwestii sprawia, że w instytucjach pomocy społecznej osoby, które potrzebują profilaktyki, na ogół w ogóle nie są traktowani jako klient osoby, jako klient pomocy społecznej. I część z tych osób, jeśli no nie jest w stanie sobie poradzić, to ląduje nigdzie, bo nikt im nie jest w stanie pomóc, a ci trochę bardziej obrotni, to oni właśnie idą do tego urzędu gminy, do tego wydziału lokalowego i tam proszą te panie, żeby rozłożyli im ten czynsz na raty, jeżeli ktoś mieszka oczywiście w, w, w mieszkaniu gminnym. E, paradoksalnie największymi ekspertami gminnymi, jeśli chodzi o profilaktykę, to właśnie nie są pracownicy socjalni z ośrodków y, pomocy społecznej, to nie są lokalni aktywiści z organizacji pozarządowych, tylko to te panie średniego szczebla z wydziałów lokalowych, które zajmują się naliczaniem czynszu i to do nich kolędują te wszystkie kobiety, prosząc o to, żeby im odroczyć czynsz. I one, chociaż tak naprawdę na ogół są osobami albo ze średnim wykształceniem, albo ze wykształceniem ekonomicznym i nie mają żadnych takich narzędzi, jak, jakie mamy my, pracownicy sektora pomocy społecznej, one próbują dojść do tego, czy no to rzeczywiście tej Kowalskiej to trzeba pomóc, bo to porządne ludzie, czy, czy, może, czy może to pijaki i nie warto im pomagać, prawda? I to one później idą do kierowniczki i proszą o to, żeby podpisała decyzję, że tym to jednak obniżamy ten czynsz. W związku z czym to dla, dla mnie jako pracownika pomocy społecznej było bardzo zaskakujące, ponieważ no widać z tego badania, że w każdej gminie jest bardzo duża ilość osób wymagających pomocy, a będących ignorowanych przez nasz sektor. I to też, żeby też mieć pełną świadomość tego, jeżeli już gmina na ogół prowadzi jakieś, jakieś działania profilaktyczne, to one na, na ogół zawężają się tylko właśnie do tego rozkładania czynszu na raty, obniżania wymiaru czynszu, ewentualnie ucinania tych odsetek. Summa summarum prowadzi to do tego, że jakąkolwiek ofertą profilaktyczną na ogół objęci są tylko ci ludzie, którzy mieszkają w lokalach komunalnych. Jeśli ktoś mieszka w mieszkaniu wynajmowanym na wolnym rynku, no to już nie może liczyć nawet na taką pomoc. Jeżeli ktoś jest zadłużony na przykład w różnych tam chwilówkach i wynajmuje mieszkanie na rynku prywatnym, no to na ogół tym osobom już nikt nie pomaga. Oczywiście są pewne wyjątki, to też wiem, że to są tutaj przedstawiciele różnych instytucji, różnych gmin. Są wyjątki w Polsce oczywiście, natomiast mówię o takim mocnym trendzie widocznym, który można zauważyć. Eee...
Na podstawie naszych badań. Co też jest pewnie następstwem tego, tego o czym mówiłem, to to, że większość gmin w ogóle nie zbiera danych dotyczących zadłużeń własnych mieszkańców. Jeśli już zbiera tego typu dane, to na ogół zbiera tylko dane dotyczące osób mieszkających właśnie w lokalach komunalnych. Że, ale to też nie jest, to też nie jest wcale nagminnym zjawiskiem, co dla mnie też było zaskakujące, ponieważ w niektórych gminach to jest tak, że to jest po prostu jeden budynek, jeden korytarz, w jednym pokoju jest wydział lokalowy, który ma da- wszystkie dane dotyczące zadłużeń komunalnych. Obok jest wydział spraw społecznych albo, albo dotyczący polityki społecznej i ci ludzie w tym pokoju obok nie wiedzą o tym, że, że tam jest cała lista osób e, zadłużonych i w zasadzie e, czekających na to, żeby stać się klientem pomocy społecznej. I oczywiście e, teorie na ten temat są różne. Dużo gmin, e, dużo gmin tłumaczyło to przepisami RODO i to też było widać w naszym, w naszym badaniu, że są w ogóle bardzo duże rozbieżności w interpretacji przepisów dotyczących RODO. Mniej więcej dwie trzecie gmin mówiła, że oni nie mogą nic robić, bo RODO im zabrania, a jedna trzecia gmin mówiła, że oni robią te rzeczy, bo RODO im nie przeszkadza w tym. I co ciekawe, to nie było tak, że ta jedna trzecia gmin, która robi cokolwiek w kierunku profilaktyki, to ona ma jakąś, nie wiem, specjalną ekspertyzę albo ma jakąś nietypową metodę pracy. To są na ogół bardzo proste rozwiązania. No po prostu RODO każe zapytać najpierw o zgodę na przetwarzanie danych osobowych. No jest w tym trochę więcej papierów, bo musimy o to zapytać, no ale pytamy, dostajemy zgodę i prowadzimy działania profilaktyczne. Inną sprawą jest też to, że prawdopodobnie, a to już są nasze już domysły mojej Marcina, że część gmin po prostu traktuje to RODO jako wymówkę po prostu do nierobienia czegoś, że oni tak naprawdę wiedzą, że mogliby to zrobić, no ale zawsze można powiedzieć, że RODO nam zabrania. Dwie minuty? A pięć, okej. No to w pięć się zmienię, zmieszczę. Eee, Także, e, e, także tak jak powiedziałem, są, e, są bardzo duże rozbieżności w, w tej kwestii w ogóle interpretacji tych przepisów dotyczących przetwarzania danych osobowych. E, jak nie trudno też się domyśleć, większość gmin nie posiada żadnej strategii bądź programu rozwiązywania, przeciwdziałania problemu, problemowi bezdomności i ten brak spójnego planu i takich różnych sformalizowanych działań też właśnie powoduje to, to takie rozproszenie tych usług po różnych instytucjach, że tak naprawdę nie ma jakiegoś jednego pomysłu na to, jak, jak prowadzić tą politykę, tylko właśnie trochę coś w lokalówce, trochę coś w, w ośrodku pomocy społecznej. No i to, co było też widoczne w naszych badaniach, to to, że w ogóle profilaktyka ma o wiele mniejszy priorytet. W, w instytucjach pomocy społecznej na ogół wychodzi się z założenia, że ci, którzy wymagają profilaktyki, to, to są ci ludzie, którzy wcale jeszcze mają nie najgorzej w swoim życiu. Że my mamy o wiele więcej tych właśnie już tutaj czekających przed noclegownią albo przed, przed ośrodkiem i że większość gmin tak naprawdę prowadzi przede wszystkim działalność Interwencyjną. Zapomniałem słowa. Przede wszystkim działalność interwencyjną. Później trochę jak jeszcze mają możliwości, to prowadzą działania integracyjne, ale jeśli chodzi o profilaktykę, to, to na ogół nie, nie robi się nic i co, co wydaje się też absurdalne, bo gdy przychodzi ten człowiek, tak jak powiedziałem, dajmy na to z tym dochodem trzy tysiące na, na głowę, no to on oczywiście nie wchodzi w grę, nie dostanie nic, ale jak za dwa lata stanie się bezdomny i przyjdzie do tego urzędu, no to wtedy jest dla niego pełen wachlarz usług. Od zasiłków przez schroniska, może po skierowanie do Centrum Integracji Społecznej i spokojnie kilka tysięcy miesięcznie można na niego wtedy z czystym sumieniem wydać, podczas gdy można było dwa lata wcześniej wydać na niego pięćset złotych i on by w ogóle nie trafił do tego systemu. Niestety nie dla wszystkich jest to jasne. Nie wszyscy widzą w ogóle powiązanie między profilaktyką, integracją, przepraszam, interwencją i, i integracją. E, oczywiście, oczywiście można by jeszcze mówić o wielu innych rzeczach, na przykład to, że e, brak działań profilaktycznych w gminach, w gminach może też wynikać z różnych lakonicznych zapisów prawnych. Na przykład w ustawie o pomocy społecznej słowo profilaktyka występuje cztery razy i dotyczy przede wszystkim profilaktyki uzależnień. Jeśli chodzi o bezdomność, to tam się no, nie pojawia. No i generalnie jest brak obowiązku realizacji tych zadań w Polsce. Nawet ten S R U S, o którym mówiłem wcześniej, on też nie nakłada obowiązku, on tylko pokazuje kierunki rozwoju. Że za siedem lat zapytamy was, czy zrobiliście coś w tym kierunku, ale jak nic nie zrobicie i będziecie mieli dobre wytłumaczenie, no to nic wam się nie stanie. W związku z czym brak obowiązku realizacja te, realizacji tego typu działań też ma wpływ na to, że duża część gmin po prostu nic nie robi w tym kierunku. No i tak kończąc z jakimiś rekomendacjami, jeśli chodzi o takie podstawowe rekomendacje, no to no nasze uzyskane w naszym badaniu dane pokazują, że jest po pierwsze bardzo duża potrzeba edukacji dotycząca tego, czym jest w ogóle profilaktyka i jaki jest jej związek i wpływ na pozostałe dziedziny naszej pracy, że im więcej osób obejmiemy profilaktyką, tym mniej osób będziemy musieli później wspierać w schroniskach czy, czy w mieszkaniach. Po drugie też jest potrzebna edukacja dotycząca właśnie tego RODO nieszczęsnego, które jest pokazywane jako to ten właśnie ten akt prawny, który nam zabrania robić cokolwiek, podczas gdy można sobie radzić z tym bez większych problemów. No i zgromadzony materiał z naszych badań pokazuje, że jest też potrzeba podniesienia rangi tej profilaktyki, nadania jej większego priorytetu, żeby to nie było tak, że w gminach większość budżetu właśnie wydaje się przede wszystkim na integrację, trochę na, przepraszam, na interwencję, trochę na integrację, a profilaktykę to no jak się trafi jakiś projekt unijny albo pod koniec roku zostaną pieniądze gdzieś tam i można złożyć jakiś projekcik taki dwumiesięczny, no to ewentualnie wtedy, ale też niekoniecznie. No i krótko mówiąc, No, wydaje nam się, że jest też potrzeba wprowadzenia czegoś bardziej na kształt strategii bądź przynajmniej planu, żeby gminy miały obowiązek stworzyć jakiś plan. No, strategia to dosyć górnolotne słowo, ale tak pewnie byłoby najlepiej. Gdyby odbywało się to według jakiegoś planu, który byłby narzucony z góry, jest szansa, że te wyniki wyglądałyby lepiej i gminy może robiłyby coś więcej w tym, w tym kierunku. Oczywiście plan musiałby zakładać zarówno jakąś diagnozę sytuacji mieszkańców gminy i to wszystkich mieszkańców gminy, nie tylko tych, którzy mieszkają w mieszkaniach komunalnych, ale też tych, którzy mieszkają na wolnym rynku. Zaplanowanie różnych działań profilaktycznych, kampanii społecznych, też informowania ludzi o, o dostępie do różnego rodzaju usług. Wydaje nam się to niezbędne, żeby cokolwiek zmieniło się w sposób zauważalny w naszym kraju. I na sam koniec nasz, w naszym raporcie możecie Państwo znaleźć opis przykładowych rozwiązań. Oczywiście tych gmin, które mają się czym pochwalić i które robią fajne rzeczy, jest, jest więcej. Z powodu ograniczonej objętości raportu zawęziliśmy nasze przykłady do sześciu gmin, ale oczywiście tych gmin jest więcej w Polsce, natomiast jest ich wciąż mało. E, opisaliśmy przykładowe dobre rozwiązania zarówno z małych gmin, jak i średnich, jak i dużych. Możecie Państwo się z tym zapoznać. Zachęcamy do zapoznania się z raportem naszego badania. Dziękuję za uwagę, miłego dnia.